Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie i witam was dzisiaj w kolejnym konkursie na naszym kanale. Tym razem e, mam dla was do rozdania dziesięć, o ile nie piętnaście kluczy do Farming Simulator dwa tysiące piętnaście Gold. Oczywiście do D L C Gold do Farminga. E, dlaczego dziesięć, być może piętnaście? Już wam tłumaczę. E, tak jak już mówię, wraz z C D P postanowiliśmy zrobić dla was konkurs. Jak wiadomo, dzisiaj są walentynki, tak więc z okazji walentynek właśnie robimy, e, konkurs. I w zależności od tego, ile będzie zgłoszeń do, dane, do tego konkursu, tyle będzie kodów. Czyli jeśli będzie stosunkowo mało, to będzie dziesięć kluczy do rozdania, jeśli będzie dosyć sporo, to będzie ich piętnaście. E, same zasady konkursu, co trzeba zrobić? E, na mail, który macie podany w opisie oraz w komentarzu, e, musicie wysłać naprawdę bardzo, bardzo kreatywne zdjęcie z farminga związane właśnie z walentynkami. Czyli, nie wiem, chociażby, e, że tak powiem, kosicie pole w kształcie serca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, pozostawiam naprawdę to w waszej wyobraźni. Mam nadzieję, że naprawdę będziecie wpadali na genialne pomysły, że zaskoczycie mnie czymś naprawdę bardzo pozytywnie, no i że będzie przede wszystkim dużo osób z was brało udział w tym konkursie, ponieważ wydaje mi się, że nie jest to wcale ciężkie, e, że bardzo łatwo można coś wymyśleć i po prostu bardzo łatwo można sobie zgarnąć kodzik do dodatku Gold do farminga. E, tak więc, e, tak jak mówię, w opisie macie i w komentarzu macie podany adres mail, na który należy wysyłać, e, te zdjęcia. E, na zgłoszenia czekam do piątku do osiemnastej. E, po tym czasie, że tak powiem, linia zostaje zamknięta. Ja zabieram się za, e, przeglądanie prac konkursowych i mam nadzieję, że w niedzielę do wieczora już będą wyniki, e, więc, e, no co, no nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu życzyć wam powodzenia. Mam nadzieję, że naprawdę wpadniecie na genialne pomysły. E, no i czekam na wasze zgłoszenia. Dodatkowo jeszcze taka informacja w opisie i macie podany, e, link do samego zakupu, do, do dodatku Gold. Przepraszam bardzo, e, w razie gdyby ktoś po prostu chciał sobie ten dodatek kupić. E, no i co, no tak jak mówię, czekam na zgłoszenia. Mam nadzieję, że będzie was, e, że dużo z was weźmie udział w tym konkursie, bo naprawdę nie jest ciężko, e, żadne wielkie wymagania, więc liczę na was. No i do usłyszenia już przy rozwiązywaniu konkursu.